Ataki na kościoły i większa inwigilacja. W tych krajach prześladowania chrześcijan nasiliły się w 2019 roku. Co roku Open Doors publikuje Światowy Indeks Prześladowań, to jest ranking 50 krajów, w których chrześcijanie są najbardziej prześladowani. Oto 5 krajów, w których prześladowania chrześcijan nasiliły się najbardziej. Miejsce 41. Kolumbia. Pomimo porozumienia pokojowego zawartego w 2016 roku między rządem a partyzantami, nasilają się ataki na chrześcijan ze strony grup paramilitarnych i partyzantów. Przywódcy kościelni są zastraszani, szantażowani, a w niektórych przypadkach mordowani. Powodem jest przede wszystkim odmowa chrześcijan do udziału w działaniach grup przestępczych. Chrześcijanie są zagrożeni również wtedy, gdy nie chcą już dłużej uczestniczyć w pogańskich zwyczajach rdzennych mieszkańców swoich wiosek. Miejsce 38. Bangladesz. W porównaniu z innymi krajami muzułmańskimi w tym regionie chrześcijanie w Bangladeszu cieszą się większą swobodą. Niemniej jednak chrześcijan, zwłaszcza nawróconych z islamu i buddyzmu, paraliżuje strach. Rząd coraz bardziej ulega presji żądań ze strony grup islamskich. Grupy te szczególnie obserwują konwertytów, podsycają strach, a wiele z nich inspirowanych jest działalnością takich organizacji jak tzw. Państwo Islamskie. Innym źródłem prześladowań są członkowie własnych rodzin i ekstremistyczni buddyści wywierający coraz większą presję na nawróconych chrześcijan, aby zmusić ich do powrotu do swojej pierwotnej wiary. Miejsce 30. Sri Lanka. Ataki w czasie Wielkanocy w 2019 roku w brutalny sposób zwróciły uwagę światowej opinii publicznej na obecność terrorystycznych organizacji islamskich w kraju. Jednocześnie coraz częściej ekstremiści buddyjscy atakują liderów kościołów i wiernych. Niektórzy buddyjscy mnisi aktywnie wykorzystują media społecznościowe do podżegania nienawiści wobec mniejszości religijnych w kraju. W efekcie dochodzi do eskalacji nienawiści i przemocy w czasie demonstracji oraz protestów. Miejsce 23. Chiny. Presja wymierzona wobec chrześcijan w Chinach nadal rośnie. Partia komunistyczna nieprzerwanie kontynuuje swoją politykę sinizacji kościołów. Kościoły muszą być chińskie i ściśle stosować się do wytycznych partii. Rząd używa chińskiej tożsamości kulturowej, aby utrzymać się u władzy. Wszystko, co stoi w opozycji wobec oficjalnej doktryny rządu, jest eliminowane. Młodzież, dzieci, żołnierze i urzędnicy nie mogą wchodzić do kościołów. Krzyże są z nich usuwane. Wcześniej oficjalnie uznane kościoły, takie jak patriotyczny ruch potrójnej autonomii, są również monitorowane i zamykane.
Miejsce 17. Algieria. Seria zamknięć kościołów jest niepokojąca dla algierskich chrześcijan. Wolność chrześcijan jest coraz bardziej ograniczana, a islamskie grupy ekstremistyczne wywierają presję na rząd. Nieustannie skutki arabskiej wiosny nadal są inspiracją dla ich działalności. Uchwalane są ustawy w celu ograniczenia niemuzułmańskich zgromadzeń, a sami muzułmanie nie mogą być nakłaniani do zmiany wiary. Szczególnie w konserwatywnej i wiejskiej części Algierii wzywa się chrześcijan do przestrzegania zasad islamu. Za liczbami Światowego Indeksu Prześladowań kryje się wiele osobistych historii prześladowanych sióstr i braci. Niektóre historie oraz informacje o tym, jak samemu można się zaangażować na rzecz prześladowanych chrześcijan, można znaleźć na naszej stronie internetowej www.opendoors.pl. Tam też umieszczone zostały szczegółowe informacje na temat sytuacji chrześcijan w krajach, które znalazły się w Światowym Indeksie Prześladowań.